Nikt zginą, rozbitym szle, gdy nas nie stanie, nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle. A gdy będziemy oficerami, to będzie wódkę wiadrami pić, całować panny, kochać mężatki i po ułańsku ostro. A żebym nie tęsknił za dziewczyną, pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Ci samego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego.
Mamy rozkaz cię utrzymać, albo na dnie twoim.
Jesteśmy przedstawicielami Klubu Gazety Polskiej i Polskiej Listy Wyborczej Polacy w Essen. Dzisiaj 13 listopada 2016 roku, w niedzielę, 2 dni po faktycznym święcie, obchodzimy w Essen uroczystości 98. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Po uroczystej mszy świętej, podczas której swoją homilię wygłosił nasz ksiądz proboszcz, ksiądz Jerzy Wieczorek, Chrystusowiec, przeszliśmy w pochodzie, niosąc dużą biało-czerwoną flagę tutaj na salę, która znajduje się za nami. I od 2 godzin odbywa się pierw występ chóru, połączonego chóru Polskiej Misji Katolickiej z Dortmundu i z Essen pod batutą pani Barbary Twarowskiej. A teraz wspólny śpiew. Zobaczyliśmy też krótki film przypominający zebranym o tamtych dniach z 11 listopada 18 roku. Tak będziemy świętować, tak świętujemy też już od lat tutaj w Essen. Zapraszam do współudziału, nie tylko zapraszam do współudziału z okazji Dnia Odzyskania Niepodległości, zapraszam też na Polskie Wieczory w Essen. Wszystkie te informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej polacywessen.de. Co ważne, z radością odnotowujemy, że młodzi ludzie, do których szukaliśmy dojścia, sami nas znaleźli. Szczęść Boże, księże. Sami nas znaleźli, my znaleźliśmy ich. Mają swoją inicjatywę, Paczka dla bohatera. Kwestują, by w ten sposób ubogich bohaterów z okresu wojny II światowej, z okresu powojennego, żołnierzy niezłomnych wspomóc. Wspomóc w okresie zarówno przedwielkanocnym, jak i teraz w okresie przedbożonarodzeniowym. Zapraszamy na naszą stronę Polacy w Essen. Zapraszamy na nasze spotkania Polacy w Essen.
Trzymaj chorągiew. Tak jest.